Dobra, panowie, pierwsza akcja, którą chcę Wam pokazać, zaczyna się od wrzutu z autu, który wykonuje Nikodem Honc. Popatrzcie, jak jest ustawiony Filip i Adam Trzcionka. Do czego oni powinni być przygotowani. Dobra, dlaczego Filip zagrał z powrotem piłkę w tym samym miejsce? Co teraz Niko powinien zrobić? Jak daleko powinien wprowadzać piłkę? I teraz pytanie, czy powinien podać do skrzydłowego, czy może zmienić kierunek? Popatrzcie, ile miejsca ma Filip i Adam, jeżeli Niko zmieni kierunek. Obserwujcie teraz, co robi Grzegorz Seweryn. Jakie decyzje może podjąć? Gdzie ma przyjąć? Gdzie jest wolne miejsce? I ile ma miejsca Filip, ile ma miejsca Adaś? Dobra, kolejna akcja. Tutaj też za chwilę będzie widać, że można było szybciej obserwować pole gry i podjąć dużo lepszą decyzję. Popatrzcie, czarne kółko zaznaczone pokazuje, ile tu jest miejsca i co może się stać, jeżeli Filip podałby do Adama. Trzecia akcja z przykładowej, której chcę Wam dzisiaj pokazać, wrzut z autu. Dobre przeniesienie gry przez przyjęcie. Adam ma dużo miejsca, decyzja podjęta o podaniu do Maćka. Rewelacyjne przeniesienie ciężaru gry. I czwarta akcja po odbiorze piłki, chyba najlepsza z tych, które dzisiaj mamy do pokazania. Rewelacyjnie ustawiony Adam przenosi ciężar gry do Grzegorza. Grzegorz przenosi ciężar gry na drugą stronę. I można powiedzieć, że mamy okazję bramkową lub strzelecką. Ostatnia akcja, numer 5. Popatrzcie, co się teraz dzieje. Filip, obserwując pole gry, może zauważyć Adama, co pozwala przenieść ciężar gry. I teraz Adam wykonuje rewelacyjny ruch głowy, który umożliwia mu zaobserwowanie przeciwnika przede wszystkim i wybiegającego na wolne pole Maćka.